Jak Państwo wiedzą, ja podczas występów na scenie miewam różne fanaberie i moją dzisiejszą fanaberią jest szyszka w kieszeni. To było śmieszne. Proszę, Państwo się być może spodziewają, że ja będę na przykład mówił o seksie, ale to jest 7. odcinek tego programu. Państwo o seksie wiedzą już wszystko, a ja ciągle nie wiem prawie nic. W zasadzie to mnie nie dotyczy to wszystko. Prawdopodobnie dlatego, że większość kobiet proponuje mi tak zwany szybki seks i ja po prostu nie nadążam i to jest dramat. Ale będę mówił o czymś, co też jest bliskie memu sercu. W zasadzie od serca oddziela to tylko wątroba i kilka nerek. Chciałbym Państwu powiedzieć coś o nogach. Co to są nogi, jak są zbudowane, z czego się biorą, gdzie lubią chodzić do kina nogi. Proszę Państwa, skąd się biorą nogi? No, podobnie jak w przeciwieństwie do innych rzeczy, które wychodzą z dupy, nie zostawiamy nóg w toalecie, nie spuszczamy im tam, tylko nogi chodzą za nami cały czas. Otóż jest wiele podziałów nóg. Zasadniczy podział, taki pierwszy, to jest na nogi damskie i męskie i damskie. Nogi damskie to są nogi, one się dzielą na nogi imperialne i tak zwane statywy. Znaczy statywy po prostu podtrzymują korpus ciała i to jest w zasadzie jedyna ich rola i tym się nie będziemy zajmować. Natomiast nogi imperialne, no to są nogi. To dla takich nóg powstawały imperia i upadały. Natomiast nogi męskie to jest taki prosty podział na prawą i lewą po prostu. Wszystkie śmierdzą, są owłosione i to... Chociaż wbrew pozorom noga prawa z lewą się często myli bardzo, znaczy piłkarzom polskim bardzo często się myli i takiego posłowi z PSL-u też się często mylą nogi. Kolejny, znaczy proszę Państwa, nogi w ogóle mogą mieć różne charaktery. Znaczy mogą się gryźć ze sobą, mogą mieć zupełnie inne nogi. Noga lewa to może być noga z Krakowa, a noga prawa z Warszawy.